Dzień dobry, witam. Dzisiaj w tym krótkim filmie chcę zaprezentować bardzo przydatne i w zamyśle tego, który to skonstruował, ten przyrząd, urządzenie, które naprawdę pomaga, pomaga i jest naprawdę dobrym przyrządem. Tyle, że aluminium do takich rzeczy się nie nadaje, bo aluminium jest kruche, nie ma sprężystości, jest dobrym przewodnikiem jak i ciepła, tak i prądu, bo nadal masę domów i bloków, różnych hal jest, gdzie są przewody po prostu elektryczne, pomiarowe i tym podobne nadal są z aluminium, mimo że Polska na miedzi siedzi. Tak ad vocem i a propos. Yy, wracając do tematu. Jest to resor, amortyzator siodełka rowerowego, który około trzech lat, może troszeczkę więcej temu kupiłem na AliExpressie. I powiem tak, jeżeli by był inny materiał, to na pewno by dłużej to trwało, byłoby bardziej trwałe i spełniało swoją rolę. Ja jestem szczupły, nie mam nie wiadomo jakiej wagi, no ale czasu, że tak powiem, próby czasu nie wytrzymało. Przejdę do zaprezentowania tego amortyzata, amortyzator siodełka rowerowego. I tu oto jest ten amortyzator. Ja wrzucę screeny, jak on wygląda cały. Tak wyglądał, póki nie pękł. I to pękł w tym miejscu, w którym nie jest, jak widzicie, nie jest profil. Bo przeciążenie, przeciążenie kruchego aluminium to z reguły, z reguły tu by pękło, ale tu nie pękło, tylko w tym, w tym miejscu, jak widzicie.
I tu widać, posługuję się dodatkowo lupą. Jak widzicie, jest rdzeń sam jako taki jest, ale ścianki boczne to są jak, jak Pumex. Nie wiem, czy to będzie lepiej widać. Widać. Nie, bez światła. Lepiej widać. O. I tu widać rdzeń. O, może tak. Rdzeń po prostu jest gruby, a reszta ścianki boczne są, są jak Pumex. To samo jest z tą częścią, która pękła. On jest ciężki. Mam trzydzieści chyba parę deko. Tu widać, jaka jest struktura. Aluminium jest kruche, ma swoją sprężystość i plastyczność, ale się nie nadaje do takich rzeczy. To jest uchwyt, takie jarzmo, które tą część dolną to montujecie do to montujecie do jarzma siodełka, sztycy podsiodłowej. A tu jest ta część, do której z podziałką fajnie zrobione, które po prostu montuje się to jarzmo.
Tu się łapie ten resor, ten amortyzator, a u góry, a u góry się łapie siodełko. Czy na odwrót, w zależności, w zależności jak macie podejście. Także aluminium się nie nadaje do takich rzeczy. Zamysł, pomysł, projektant. Chciałem dać lajka, ale się nie da, także w opisie będzie. To jest mocne, silne i trwałe. Mogłoby być to na przykład z aluminium, ale już sam ten amortyzator powinien być ze stali sprężystej, sprężynowej. Takie jak są w resorach, w amortyzatorach, sprężyny. Z tej samej po prostu stali. I to by było trwalsze. Są nowe modele, które tu zamiast tych kapturków mają podpięte odblaskowe światełko. Także to by było na tyle. To idzie, ta część pójdzie na złom, bo nie będę szukał spawacza, a sam uchwyt do czegoś, zastanowię się do czegoś, po prostu się wykorzysta. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.